To jest podcast Jutro by Netia. Które twoim zdaniem, albo właśnie też związane ze statystyką i wiedzą, którą na pewno też posiadasz, które sektory gospodarki są najbardziej narażone na ataki cybernetyczne i jaki procent z tych akcji groźne są dla świata finansowego? Jak to wygląda?
Wiesz co, to bardzo ciekawe i bardzo trudne pytanie, dlatego że z atakami cybernetycznymi jest tak, że <laughs> wiemy tylko o niewielkim wycinku tego typu ataków.
Mhm.
Wiele tego typu ataków jest tuszowanych, wiele tego typu konsekwencji tego typu ataków jest tuszowane, więc my widzimy tylko wycinek tego, co tak naprawdę się dzieje.
No właśnie. Mhm. Aha.
Natomiast są trendy, które zaczynają być coraz bardziej widoczne, to znaczy o ile kiedyś, tak w moim doświadczeniu, w mojej moralności, w mojej etyce człowieka zajmującego się bezpieczeństwem, kilkadziesiąt lat temu nie do pomyślenia było, że nieważne po której stronie jesteś, nie dotykasz sektorów, które mają wpływ na bezpośrednie dobro jednostki.
Okej. Mhm.
Czyli na przykład, jeżeli chcesz zarobić dużo pieniędzy, atakując firmę i atakując organizację, jakiś podmiot biznesowy, który ma pieniądze, który może zapłacić za okup. Jeżeli chciałeś zaatakować tego typu korporację i na przykład zainfekować całą infrastrukturę oprogramowaniem typu ransomware, żeby uzyskać zapłatę za odzyskanie danych, za umożliwienie firmie odzyskania dostępu do ich danych, to taką złotą zasadą było: nie ruszasz rzeczy, które mogą mieć wpływ na dobro jednostki. Atakujesz korporacje, atakujesz organizacje, dla których pieniądze są rzeczywiście fikcją, które są cyfrą, które są czymś, co wyświetla się na komputerze, ale nie atakujesz na przykład szpitali. A w ciągu ostatnich kilku lat, nawet powiedziałbym, że na przestrzeni ostatnich 2 lat, widzimy rzeczy, które są absolutnie obrzydliwe w branży bezpieczeństwa. Widzimy ataki ransomware, które na początku targetowały, celowały rzeczywiście w duże korporacje, w organizacje biznesowe, które były w stanie sobie jakoś odbić na bottom line te straty związane z atakami.
Mhm. Mhm.
Oczywiście ja nie popieram żadnych ataków, żadnych tego typu rzeczy, natomiast to jest taki segue, który poprowadzi nas do odpowiedzi na twoje pytanie. To widzieliśmy, że atakowane były firmy technologiczne, na pewno, dlatego że one mają bardzo dużo pieniędzy.
Mhm.
Atakowane były firmy zajmujące się finansami bezpośrednio, atakowane były banki, dlatego że mają pieniądze, i atakowani byli użytkownicy banków, dlatego że wtedy banki zazwyczaj zwracały pieniądze użytkownikom w przypadku ataków masowych. W ciągu ostatnich 2 lat zauważyliśmy wzrost też ilości ataków na organizacje zajmujące się zdrowiem jednostki.
Mhm.
Widzieliśmy ataki ransomware na szpitale, w których zaszyfrowane wszystkie dane, serwery, urządzenia, dyski twarde w szpitalu, który bez tych danych, bez możliwości dostępu do swoich systemów informatycznych powoduje ogromne zagrożenie dla życia pacjentów.
Mhm.
Jeżeli ktoś o danej godzinie nie dostanie zastrzyku insuliny, to może po prostu umrzeć. Jeżeli nie masz systemu, który poinformuje pielęgniarkę o tym, że o tej i o tej godzinie ten i ten pacjent potrzebuje taką i taką ilość insuliny, to ten człowiek może umrzeć, czy innego leku, czy czegokolwiek. I niestety widzimy to, że już takie incentywy finansowe w kontekście, jak dużo atakujący cyberprzestępca może zarobić atakując jeden podmiot, nie są już tak istotne, bo pojawił się napływ ogromnej ilości ludzi, którzy chcą po prostu szybko zarobić pieniądze, nieważne jak duże, nieważne jak kompromitując moralność, etykę ludzką, etykę tego kodeksu hakera, który powiedzmy powstał kilkadziesiąt lat temu, a czy nie myślą już kompletnie o tym, jakie konsekwencje będzie miało to wpływ na życie jednostki.
Mhm. Mhm.
Więc o ile, jeżeli spytałbyś mnie 2 lata temu o to, jakie sektory są najbardziej zagrożone, to powiedziałbym Ci, że organizacje finansowe, banki, bo mają bardzo dużo pieniędzy, bo mają bardzo dużo użytkowników i widzimy, że ci użytkownicy są targetowani przez atakujących, są celami ataków. A powiedziałbym Ci, że firmy technologiczne, dlatego że firmy z Doliny Krzemowej mają ogromne ilości pieniędzy, tam jeden dzień przestoju w operacjach będzie kosztowało ich więcej niż zapłacenie tego okupu, w przykładzie ataków ransomware, żeby to uprościć.
Mhm. Mhm.
O tyle teraz muszę niestety powiedzieć, że podatny jest dosłownie każdy sektor życia publicznego, bo atakujący nie skupiają się już tylko na podmiotach, na których mogą zarobić bardzo dużo, tylko skupiają się na tym, żeby zarobić bardzo dużo.
Mhm.
Nieważne, czy będą atakować 100 podmiotów, czy będą atakować jeden podmiot. Wręcz widzimy taką tendencję, że łatwiej jest zaatakować firmy, organizacje, które mają mniejszy poziom zabezpieczeń i wtedy zaatakować 100 tego typu organizacji, niż iść po takie rzeczywiście ogromne skupy złota, które są przechowywane przez banki, które mają poczynione super duże inwestycje w zabezpieczanie swoich zasobów. A organizacje publiczne typu szpitale, ośrodki zdrowia czy urzędy zazwyczaj nie mają zasobów na to, żeby zapewnić sobie odpowiednie bezpieczeństwa. Nie mają na to pieniędzy, budżety na tego typu infrastrukturę technologiczną w szpitalach, ośrodkach pożytku publicznego są po prostu super ciasne. Więc tam koncepcji bezpieczeństwa jako tako nie ma super wyrafinowanej. Więc atakujący zdali sobie z tego sprawę i totalnie i w sposób obrzydliwy, absurdalny, łamiąc kręgosłup moralny swój, Atakują tego typu instytucje, bo wiedzą, że bardzo łatwo są w stanie ją zaatakować, a tego typu podmioty nie mają nawet zaawansowanych działów IT, które potrafiłyby chociażby tworzyć kopie bezpieczeństwa. I tu mówimy tylko o tych przykładach ransomware, bo są popularne i większość słuchaczy twoich będzie w stanie jakoś złapać wspólny punkt. A więc tego typu organizacje nie mają działów IT, które są w stanie te dane odzyskać i jakoś już ten zabezpieczyć, więc muszą ten okup zapłacić, żeby uzyskać z powrotem dostęp do skuteczności swoich systemów informatycznych. Więc dziś na 12 października 2019 każdy sektor gospodarki jest zagrożony, bo ilość atakujących jest tak duża, ilość technologii, która jest w stanie atakować różne sektory, jest tak ogromna i tak szeroka, że nikt nie jest w stanie się ukryć. Mówimy tutaj nawet o sytuacjach, w których jednostki, osoby indywidualne są atakowane złośliwym oprogramowaniem i atakujący cieszą się, kiedy dostaną 200 dolców od ciebie za to, że odszyfrujesz im dane, że odszyfrują ci dane, które zaszyfrowali, wrzucając złośliwe oprogramowanie na twój komputer. Więc nikt obecnie nie jest w stanie się ukryć przed tego typu atakami i tego typu tendencja będzie go pogarszać.
Słuchać nas możesz na iTunes, Spotify i Spreaker oraz na biznes.netia.pl.
Drop.